Tak jest, cebulaczki, pizzę sobie zjemy na obiad. Oczywiście na cienkim, bo ja w odróżnieniu od ulańców, grubasów nie jem po to, aby się nawpierdalać, tylko po to, aby posmakować, nie? Więc sobie zamówiłem pizzę. Oczywiście tanie, tanie gówno sobie zamówiłem, nie? Taki cebularz ze jakby. I teraz spróbujemy, czy dobra, nie? Mmm! Dobre na zapojkę. Mm. Widzę, że boli was dupa na te moje filmy, które wrzucam, ale co mogę poradzić? Ja chcę Wam trochę kultury pokazać, trochę świata. Wy tego nie rozumiecie, to bo. Nie moja wina, że ludzie, którzy całe życie trzymali ryje w kartoflach, nie są w stanie spojrzeć szerszą perspektywą na świat ich otaczający. Jest bardzo mi przykro. Jesteście po prostu zaprości na te moje filmy. Jesteście zbyt prymitywni. I oczywiście mi zazdrościcie. W chuj mi zazdrościcie. Patrzcie, jak to wygląda. Polecam zamawiać pizzę na cienkim. Wtedy możecie poznać prawdziwy smak pizzy, nie? W jedzeniu nie chodzi o to, by się nawpierdalać, tylko aby rozkoszować się smakiem, tak samo jak przy kosztowaniu wina, nie? Ale co wy możecie o tym wiedzieć? Jesteście prymitywni. Jesteście zbyt prości, aby zrozumieć piękno otaczającego Was świata. Powiem Wam, że jak wyjeżdża się za granicę nie? do takich normalnych krajów, to jest przepaść. Bo jak jedziesz gdzieś za granicę, to przykładowo tam ludzie są ciekawi, nie ciekawi skąd przyjechałeś, jak wygląda Twój kraj, więc bardzo łatwo kogoś poznać. i z kimś porozmawiać, nie, a w Polsce... I właśnie, tam ludzie są uśmiechnięci, ludzie się do Ciebie uśmiechają, nie. Oczywiście pełno jest takich, którzy chcą Ci wcisnąć jakiś kit, nie, czy tam dragi. Ale zdecydowana większość po prostu chce pogadać i poznać kogoś z zagranicy. A w Polsce, jak w lesie, w Polsce, jak jedziesz komunikacją miejską, czydziesz ulicą, to widzisz, że wszyscy mają jakieś słuchawki na uszach, patrzą się w szybę, odwracają wzrok. Jak się w ogóle uśmiechasz do kogoś, nie? To ta osoba wpada w panikę, nie? Albo robi tył zwrot i spierdala, albo po prostu podbiega do ciebie i się rzuca, nie? a w normalnych, cywilizowanych krajach jak się do kogoś uśmiechniesz nie, no to ta osoba Cię odwzajemnie uśmiechnie podejdzie do siebie pogada z Tobą w Polsce po prostu jak w puszczy jakiejś a laski to ja pierdolę idziesz gdzieś do klubu to widzisz, że wszystkie bawią się w grupach zbitych i w ogóle nie chcą z kimkolwiek się bawić, tylko mimo że są osobami zapierdalającymi za 2000 gdzieś tam na kasie, to akurat tego wieczoru uważają się za wielkie damy, nie? I w ogóle uważają, że są najpiękniejsze na świecie, co jest po prostu jednym wielkim kitem, nie? Ale mogą sobie na to pozwolić, bo cebulacy są strasznie zakompleksieni. I wyznają zasadę: potwór, nie potwór, bo miłosierny. Zresztą na całym świecie z cebulaku się śmieją. Jesteście przedmiotem kpin. Wystarczy posłuchać American Jokes. Nie, Polish Jokes, sorry. Polish Jokes. Śliskie paluchy mam wiecie. O i teraz będę mógł odkręcić napój. Ach, ostre, pikantne. Tak cebularze. Nie możecie po prostu pogodzić się z tą myślą, że jestem od was lepszy. I dlatego nie hejtujecie. Ale po prostu to pokazuje tylko waszą ma ma małość. To, jak jesteście malutcy, nic nieznaczący. Takie coś jak to, gdzie idziesz na spacer i wejdziesz na trawnik i coś się przyklei do buta, nie, to wy tacy jesteście. Potem ciężko się tego pozbyć. Oczywiście po tym, po tej pizzy pójdę na rower i będę dwie godziny jeździł roweru, rowerem, żeby spalić nie to, co zjadłem, te kalorie. Bo nie chcę, żeby mi brzusze kurusuły, nie? nie chcę wyglądać jak jakiś grubas, jak, jak, nie chcę wyglądać jak gówno po prostu, nie? Te wszystkie dziady z brzuszkami wyglądają jak gówno. Mm. ostra ta pizza, pikantna. Będzie ogień z dupy chyba. Ja. Jeszcze co zauważyłem za granicą, nie w normalnych krajach, tam jak ktoś chodzi do świątyni i się modli, nie? To nikt nie robi z tego wielkiego halo, nie? Tak samo jak, gdy ktoś jest niewierzący, nie? Wszyscy uważają, że to jest najno na na najnormalniejsze w świecie. Każdy może robić to, to, co chce, nie? A tutaj... A jak mówisz komuś, że jesteś osobą wierzącą, nie? No to każdy mówi, że jesteś jakimś moherem, że jesteś nie wiadomo kim, nie? że głosujesz za pisem i tym podobne bzdury. A z kolei jak mówisz, że nie chodzisz do kościoła, nie, to wyzywają cię. <laughs> Ach przyjęło się. To wyzywają cię od Żydów, od komunistów. No po prostu pojebani są, nie? Pojeby. Dziwny kraj. Ludzie są szarzy, nie uśmiechają się do siebie, e, unikają kontaktu, e, żyją w jakimś wyimaginowanym świecie, gonią jedłomu za, za, za czym, po prostu taki chlew obsrany głównym Po prostu porażka. tego Mariuszek zawsze, jak wyjeżdża za granicę, czy nie, jak wyjeżdża na wakacje, to swoje pieniądze wydaje za granicę. Nie, nie chcę sponsorować tego cybulactwa całego. Nie chcę przykładowo, żeby mu w hotelu czy na plaży Bachory Darły ryje tak jak na Bał nad Bałtykiem właśnie ciekawe co wy dzisiaj jecie na obiad czy, czy są to bogactwa z biedronki czy wczorajsza zupa babci Krysi ciekawe co wy dzisiaj jecie nie? Ja sobie kupiłem właśnie taką pizzę za grosze i to właśnie dzisiaj na obiad. No właśnie, jak coś zjecie, nie albo rano wstaniecie, no to myjcie ryję przynajmniej dwie minuty, bo strasznie jebie z tego ryja, nie? Jak mam kontakt z kimkolwiek, nie gdzieś tam w sklepie, ten ktoś się odezwie, to taki jebie zryja, że po prostu ja piech dole, żeby. Nie wiecie, co to jest szczoteczka do zębów? Czy nie wiecie, co to jest Pas do zębów? Że przynajmniej dwie minuty trzeba myć? A zresztą, ile byście nie myli, wy, wy nie macie zębów przecież, nie? Więc... Co to da, że wy zębów myjecie, skoro ich nie macie, nie? Albo macie dziurawę i dlatego tak śmierdzi. Więc dlatego nawet dziwka z wami nie chce iść. Się was brzydzi. A jeszcze tak, tak opowiem wam historię, nie? Wczoraj poszliśmy na planty z kolegą i spotkaliśmy takiego Andrzeja, nie? Andrzej był na spacerze z psem. No i pogadaliśmy chwilę, a, ale Andrzej jest taki, że on zawsze lubi coś tam odpierdolić, nie? No i szła... Szły takie dziewczyny, trzy dziewczyny szły. Andrzej zobaczył, że one koło nas przechodzą i się zjebał, nie? Ale zjebał się tak głośno, że aż jego pies się wystraszył i się urwał. I potem musieliśmy chyba z godzinę tego psa szukać. Andrzej to jest pojeb. A żebyście widzieli minę tych, tych dziewczyn, nie? Były w szoku po prostu. Ludzie okoliczni myśleli, że, że to burza, nie? i tak się patrzyli w niebo, ja to Andrzej. Śmieliśmy się z tego. Mam też taką swoją ulubioną knajpkę, nie? że jak tam idę, to tam jest taki e, właściciel, obcokrajowiec i on zawsze jak widzi, że ktoś jest rozkojarzony, czy też bawi się w, e, telefonem e, już złoży zamówienie i przychodzi moment taki, gdzie mu to zamówienie wydaje, e, no to lubi wkręcać, nie? na przykład ktoś zamawia coś e, od Spacey, nie? E, no to e, ten gość mówi, e, już przygotowane jest bardzo ostre, nie? I os osoby takie robią, które nie wiedzą, nie, że on wkręca takie duże oczy, nie, że jak to się zamówiłem nie, nieostre, nie? Albo mówi nie, że no, zamawiasz coś za określoną kwotę, to on ci co, mówi, że zrobił, y, ci, przygotował ci jedzenie, które jest y, o połowę tańsze, nie? Co też takie robiło że, ale jak to? I on potem się śmieje, że ha ha ha, nie martw się, zrobił cię w chuja je. I daje ci oczywiście to, co zamówiłeś, nie? I była taka sytuacja, że przyszedł taki jeden cebulak, który coś zamówił, I jeden gość standardowo mówi mu, że przygotował mu coś innego, a ten gość zamiast normalnie pogadać to mówi tak, co? Chcesz mi w chuju zrobić, wiesz kim ja jestem, jak chcę, że to możemy wyjść, będziemy się napiechnalać, kuchwa, kim ty jesteś, skąd ty przyjechałeś. Ja piech, dole jaki wstyd. Po prostu, po prostu coś takiego tylko w Polsce. Ludzie się w ogóle nie zdają na żartach. Po prostu dzicznie dzicz z dżungli, kurwa gdzieś tam amazońskiej. Ja pierdolę ludzie, zastanówcie się nad sobą, bo jesteście takimi burkami, jak z budy kurwa, taki burek, który co który w budzie na łańcuchu się stoi, nie, ja to wy tacy jesteście, takie kurwa, taki, taka dzicz po prostu, taka typowa, zwykła, wiejska dzicz, nie, i tyle chciałem wam powiedzieć, no. a właśnie, wy takiej pizzy nie zamówicie, bo na wsiach mieszkacie, tam nie dowożą, dobra, cebulaki, nara.